Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy oczywiście na ten temat, co tam było wczoraj w Białym Domu, kiedy Zełenski przyjechał, żeby podpisać tą umowę z Trumpem, z tymi zasobami i tak dalej, ale zaczęło się to, co zaczęło się, no i teraz mamy to, co mamy. <laughs> Dla mnie to w ogóle dziwne to, że w ogóle oni zaczęli w taki sposób rozmawiać, bo to taka, to nie jest preskonferencja, odpowiedź na pytania lub coś podobnego. I wszyscy wiedzieli, że jak reaguje na wszystko Zełenski, jak reaguje na wszystko Trump. I moim zdaniem te, tych odpowiedzi na pytania dziennikarzy w ogóle nie powinno było być, bo to najgorętszy temat na całym świecie. Najgorętszy. I z jakiegoś powodu oni zrozumieli, no, zdecydowali, że no dobra, tutaj wolność słowa potrzebujemy, niech wszyscy zapytają, co chcą. Tam dziennikarze, którzy naprawdę mogli jeszcze gorzej coś zrobić, ale dobra, zacznijmy z tego, że wszystko było w porządku, tak, na początku, ale kiedy patrzy, kiedy, jeśli jeszcze raz zobaczycie, to widać, że kiedy Zełenski mówi o Putinie, że Putin jest terrorystą, Putin jest zabójcą i tak dalej, czyli prawdziwe rzeczy, to Trump bardzo tak jakby, no nie trzeba tego mówić, no nie trzeba tego, w taki sposób patrzy na to. J D Vance powiedział, że o, jakby trzeba, nie trzeba walczyć, potrzebujemy dyplomaty i dyplomatycznie z Putinem porozmawiać. Zełenski powiedział, no słuchajcie, próbowaliśmy z nim, ale on i wciąż nas atakuje nawet po tym wszystkim tych dyplomatii i tak dalej, więc co z tym Putinem rozmawiać, po prostu w jakiś inny sposób trzeba robić te, te, te sprawy. Na co ten J D Vance nie zmógł w ogóle dostać jakąś odpowiedź, coś powiedzieć. I on powiedział o taką dyplomację, która po prostu jakby skończy tą wojnę, tę wojnę. Chociaż on teraz, Zełenski mu powiedział, że to nie działa. I potem on zaczął mówić, że w ogóle wy potrzebujecie szacunku, wy potrzebujecie mówić dzięki nam, że to robicie, nie macie do nas szacunku. Czyli w ogóle nie o to chodziło. No J D Vance ten zrozumiał, że on nie ma faktów i po prostu poszedł w inny kierunek, żeby dalej po prostu naciskać na Zełenskiego. Chociaż C N N powiedzieli, że on trzydzieści trzy razy podziękował Amerykan, Amerykaninom i deputowanym w Ameryce. Więc dlaczego oni mówią, że on nie dziękuje? Dzie- ciekawe. Dalej idziemy. Zełenski, wydaje mi się, nie trzeba było to powiedzieć, to błąd bardzo duży Zełenskiego, kiedy on powiedział, że no tak, wy nie macie teraz tu wojny, ale jak coś ona może, bo macie taki ocean, ale być może i kiedyś do was to tar, no jakby Putin dojdzie i też zacznie tu wojnę. No, czyli w taki sposób to było na myśli. I Trump zamiast tego, żeby powiedzieć, słuchaj, no to twoja opinia, ja nie zgadzam się z tym, ale ja jakby myślę, że ty masz taką opinię, no super, ja mam inną, nie będziemy o tym rozmawiać, bo te, tych czasów jeszcze tu nie ma. Jakby dlaczego o tym rozmawiać, czego jeszcze nie mamy. Na przykład on mógłby w taki sposób powiedzieć i w ogóle powiedzieć, słuchajcie, dawajcie już zacznijmy podpisywać te, te papiery i koniec konferencji. Na przykład. Zamiast tego Trump zaczyna mówić, że nie ma, nie wiesz o tym, ty nie wiesz, ty nie wiesz o tym, ty nie wiesz, nie wiesz. J D Vance, Trump zaczynają przeciwko niego wszystko mówić, mówić, mówić. On pytają coś jego, on zaczyna odpowiadać, oni nie dają mu słowo i, on, i oni dalej w dwójce zaczynają e, coś na niego duże rzeczy, jakby mówić tak bardzo głośno. Że Zelenski zaczyna trzecią wojnę światową, jeśli on tam coś nie zrobi. Ja mam pytanie, a wy w ogóle daliśmy rady rozmawiać w taki sam sposób z Putinem? Bo Putin zaczął tą wojnę i dzięki Putinowi wszystko to może przed, jakby zostać jak druga, oj, trzecia wojna światowa. Dzięki niemu to wszystko zaczęło się. I tutaj można zrozumieć to, że jeszcze od początku, kiedy Trump tylko został prezydentem, widać było, nawet Kamala Harris o tym mówiła, że na tych debatach, że Trump zmoże to skończyć za dwadzieścia cztery godziny, jeśli tylko poddaje się.
I believe the <laughs> reason that Donald Trump says that this war would be over within twenty-four hours is 'cause he would just give it up.
A w Rosji wciąż mówią, że nie będziemy, nie, nie potrzebujemy różnych jakichś tam nowych tych, jak to nazywa się, zasad. Na naszych zasadach skończy się ta wojna. Na naszych zasadach, tak mówi Rosja. Trump nic przeciwko Putinu nie powiedział. Trump nic nie powiedział przeciwko Rosji, że oni nie chcą robić tak, jak chce Trump. Ale Trump wie, że o, no Zelenski to nie Putin, z nim możemy porozmawiać i możemy na niego jak coś naciskać, bo my wyżej. Dziwne. I wydaje mi się, że on po prostu myślał, że można tak zrobić i Zelenski powie, a no tak, tak, tak. Ale okazało się, że hm, Zelenski naprawdę, moim zdaniem Zelenski nawet jeśli Unia Europejska powie, że nie będziemy was wspierać, Zelenski po prostu powie, no dobra, patrzcie w takim razie. To dlaczego, to z, te, z tego powodu, że wy nas nie chcecie jakby wspierać, no dobra, przegramy tą wojnę, a dalej Putin idzie do was. I moim zdaniem on może to pokazać. Jakby to, to oczywiście to bardzo, bardzo jakby nielogiczne, po prostu żeby wojna trwała i Rosja zajęła cały teren Ukrainy, kiedy można teraz skończyć tą wojnę, żeby Ukraina dalej istniała. Ale wydaje mi się, że, że Zelenski może i tak zrobić. Tak, już nie mówimy w takim razie o Zelenskim, a mówimy o tym, że w takim razie Putin będzie u, obok granic Unii Europejskiej. I super to czy nie? No idziemy dalej. Co z tym e, ubraniem, z tej marynarką, jak poprawnie powiedzieć, e, ten smoking? Dlaczego jego nie masz? Dlaczego? Aż dwa, pyt, aż dwa pytania. Churchill, proszę bardzo. Wojna trwa w kraju, Churchill nie w tym ubraniu, nie w tym marynarce, jak no, po polsku. Elon Musk, prawa ręka tego Trumpa. Tak samo ma ten koszulę, coś czas od czasu nosi jakąś tam marynarkę, ale z takim samym jak ja tym dachem i, i co? I dlaczego jemu nie mówicie nic? On w ogóle tam nie pracuje. Czyli to w ogóle człowiek z ulicy, tak powiemy. Kiedy zapytali, tam ktoś chciał do sądu e, z Białego Domu, Biały Dom, ktoś zapytał Biały Dom, dlaczego e, tam wasz pracownik Elon Musk robi takie rzeczy. Wtedy Biały Dom powiedział, że on nie nasz pracownik, on w ogóle jakby, jakby oficjalnie tu nie pracuje. Człowiek, który oficjalnie nie pracuje, w taki sposób po prostu spaceruje po Białemu Domu, nawet nie, nie daje szacunku w takim razie, tak? Kiedy on nie ma ubrania normalnego. A Zelenski, który przyjechał, z którym teraz wy będziecie coś podpisywać, co wam też bardzo warto, wy mówicie do niego takie rzeczy, kiedy on też powiedział i wielokrotnie, że ja dostanę tę marynarkę tylko wtedy, kiedy skończy się wojna, bo teraz w moim kraju trwa wojna. Wszystko. Dlaczego oni próbowali tak, wiecie, gdzieś tam jego w taki sposób z nim go coś zrobić, żeby, o, patrzcie, patrzcie, jak możemy mu z nim rozmawiać. Dlaczego to? W ogóle nie o to chodzi. No dobra, idziemy dalej. Bardzo często Trump i jego ekipa mówiło, że ty nie, ty nie chcesz, Zelenski, ty nie chcesz skończyć wojnę, ty tego nie chcesz, ty nie chcesz. A Putin chce, Putin bardzo chce, Rosja chcą skończyć tą wojnę, oni nie chcą dalej walczyć. I w, dokładnie w ten sam czas, kiedy Trump to mówi, wylądowali w ten Nikołajew miasto, e, drony. Tak samo kilka, tam nie pamiętam, tydzień temu wylądowało dwieście, dwieście dronów z Rosji przyleciało do Ukrainy i ten sam czas, kiedy Trump to mówi, jeszcze Rosja atakuje Odessę, tam wylądował, tutaj zdjęcie, proszę bardzo. I jeszcze tam, nie pamiętam, które miasto dokładnie też zostało zaatakowane. Nie Ukraina zaatakowała w ten czas, a to zaatakowało dokładnie w ten sam czas Rosja. Dlaczego Trump nie mówi Putinu, że słuchaj, jeśli ty chcesz skończyć tą wojnę, a dlaczego wciąż atakujesz? No, przynajmniej dronami. Ty możesz nimi nie atakować. Po prostu tam, no, na linii frontu, tak, walczycie dalej, ale dlaczego, no, drony jakby używać? Ty sam mówisz, że nie chcesz tej wojny, a dlaczego kontynuujesz? Trump nie ma siły lub rozumu lub coś on jeszcze, no po prostu on słaby, bardzo słaby, żeby Putinu, Putinowi to powiedzieć. I z tego powodu on to mówi Zielenskiemu. Bo Zielenski nie zmoże odpo- odpowiedzieć w jakiś mocny sposób Trump. A Putin zmoże. I z tego powodu Trump, o, no nie, ja boję się Putina, ja będę to słabszemu, czyli Trump, Zielenskiemu będę to mówił. No i dalej Trump dodaje, że nie trzeba nic przeciwko Putinu mówić, nie trzeba nic przeciwko Rosjan mówić i tak dalej, nic złego, nie trzeba tego robić. A Putinu to wszystko możliwe. Putin mówi, że to e, jak to, reżim kijowski, że Zielenski, który z powodu wojny wciąż jest prezydentem, chociaż powinny byli być wybory, chociaż w stanie wojny zgodnie z ustawą ukraińską nakaz na to. Z tego powodu oni mówią, że Zielenski jest dyktatorem, a Putin, który dwadzieścia pięć lat już w Rosji trwa, jakby jest prezydentem, to nie. To wszystko w porządku, to normalnie. To nie, to nie żaden dyktator, który zaatakował kraj, z którymi oni walczą, walczyli tam w Afganistanie i w Syrii też przeciwko Amerykanom. Nie, to nie dyktator. No to Putin. Szacunek do niego powinien być, jak Trump mówi. W jaki sposób? Po prostu w jaki ten kraj zaatakował, ten człowiek zaatakował ci. I ty chcesz szacunek. No, oczywiście, łatwy sposób po prostu przejść do e, słabszego człowieka i, powie- i powiedzieć, że ty jesteś winny w tym, że twoja <laughs> wojna trwa w kraju. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Trump bardzo często, bardzo często mówi, że jeśli by nie ja, ta, jeśli by ja byłem prezydentem w dwudziestym drugim, to żadnej wojny by nie było w Ukrainie, żeby ni, no, wte, wtedy nic nie byłoby, to po prostu ludzie tu kierowali naszym krajem i tylko z tego powodu zaczęły się wojny i tak dalej, i tak dalej. Ale kiedy Trump był po raz pierwszy, Zełenski też o tym powiedział. dwa tysiące siedemnasty rok, tak? Już Putin zaatakował i zajął tereny w Krymu, tak? Na Krymu. Trump jeszcze powiedział, nie, to nie było w dwa tysiące czternastym, to w dwa tysiące piętnastym było.
twenty fourteen, nobody stopped him. He just occupied and took. He killed people. You know what the contact line?
twenty fifteen.
twenty fourteen.
twenty fourteen and twenty fifteen.
Oh, twenty fourteen.
fourteen. Yeah, yeah. So he killed.
I was, I was not here.
Zełenski powiedział w dwa tysiące czternastym. I Trump tak, a, tak? No dobra. Prezydent najmocniejszego kraju. Nawet nie wie daty, o których wydarzeniach on mówi. No dobra. I jeśli ty mówisz, że jeśli by ty byłbyś prezydentem, wtedy to ta wojna by nie zaczęła się. Ale ona już trwała. Ty byłeś w dwa tysiące siedemnastym prezydentem i wtedy już i był ten Donieck, Lugansk, Donbas, wszystko, wszystko to, co mówi, no, cały świat mówi o tym, że wojna trwała wtedy. I dlaczego ty wtedy ją nie skończyłeś? Dlaczego zamiast tego ty byłeś po stronie jakby bardziej Zachodu i tak powiemy Ukrainy, bo zaczęliście z tego powodu jeszcze wydawać sankcje przeciwko Putinowi. Kiedy Trump został prezydentem po raz pierwszy, bardzo duże sankcje było do, do Rosji. Bardzo duże. Najmocniejsze takie byli sankcje. Dlaczego nie skończył tą wojnę wtedy? Ciekawe. Moim zdaniem jest to, że Trump po prostu zrozumiał, że Putin naprawdę, naprawdę jest dla niego najsilniejszym. I Trump nie potrafi w ogóle nic zrobić z Putinem. Jakby, e, jeśli mówimy tak matemat-, nie, nie wiem, matematycznie, matematycznie, to Ameryka może bardzo łatwo po prostu bronić Ukrainy i nic nie będzie tam żadnej tej wojny atomowej i coś jeszcze. Ale Trump po prostu, ten człowiek, on, to, on tylko pokazuje, że on taki bardzo ryzykowy, że on może wszystko załatwić, tu rozwiązać jakikolwiek problem, ale naprawdę to nie. I dokładnie teraz patrzymy na to, jak Trump jest bardzo wkurzony z tego, że okaza- po pierwsze okazało się, że nie, to niełatwa sprawa. Po drugie, okazało się, że być może on w ogóle nie w stanie sko- jakby zako- skończyć, zakończyć tą wojnę, a to oznacza, że to, co on mówił przed wyborami, to po prostu puste słowa. Czyli on powiedział, ja w dwadzieścia cztery godziny wszystko to załatwię.
Chyba on nie da rady w ogóle nawet za jeden rok to załatwić. Naprawdę. I z tego powodu on po prostu na to patrzy i jakby jest Putin, którego on boi się, jest Zełenski, którego on nie boi się. I on patrzy na Zełenskiego i mówi, że wy tam nie macie już żołnierzy, wy tam nie macie już budynków, wy tam nie macie już zasobów, wy tam nie macie już pieniędzy. Czyli dokładnie to samo i Rosja też nie ma. Dlaczego Trump nie mówi, że patrz, oni tu na tych, ro, wojska rosyjskie dzisiaj używają koni, osły, zwykłe cywilne samochody, a Trump o tym milczy. Dlaczego? Nie warto. No tak. No i z tego powodu wydaje mi się, że on po prostu chciał jakby pod takim napięciem, nie wiem, na, na Zełenskiego coś powiedzieć. Co tam, mały kraj, oni bardzo dużo wszystkiego od nas tam dostają. No i teraz po prostu trochę głośniej na niego po, coś powiemy w jego stronę i wszystko skończy się, on tam, Zełenski ze wszystkim zgadza się z nami. Ale okazało się tak, że nie. I Trump teraz jest bardzo wkurzony z tego, że jak tak możliwo, jak wszystko idzie nie po planu. I tutaj chciałbym dodać, że moim zdaniem, dlaczego Trump w ogóle z Putinem bardzo tak mm, rozmawiają jak przyjaciuli. Po pierwsze, bo Trump jego boi się, a po drugie, że Trump podobnych poglądów, bo Putin myśli, że on może, wiecie, e, zrobić wszystko, co chce. Putin ma takie, wiecie, imperialistyczne takie poglądy. I Trump też myśli, że on jest król świata i on вот tak wszystko może załatwić, co chce w ogóle. Pierwszy myślał, że on za trzy dni może zająć Ukrainę, ale nie udało się. Ten myślał, że wszyscy boją się go i teraz on po prostu w taki sposób na Zełenskiego coś mu powie i Zełenski zgadza się ze wszystkim. A okazało się, że nie. Dziwne, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku normalni, mądrzy ludzie jeszcze nie zrozumieli, że z dyktatorami tymi nie trzeba handlować, z nimi nie trzeba rozmawiać. Oni tylko jeden język rozumieją i tyle. No ale to, to co wydarzyło się, to wielki problem tak naprawdę, wielki problem. I moim zdaniem to wyglądało tak, jakbyś ja wszedłem do komentarzy i rozmawiam z hejterem. To taki sam poziom był i tu. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. No i do widzenia. Czekam na listonoszę wciąż. Po poniedziałek pójdę do tego, do urzędu.
I będę tam pytał, co tam w ogóle, jaka decyzja. Być może jeszcze wtedy nie dostanę listę tego, który, nad który czekam, choć, ale przynajmniej dostanę decyzję. Tam w pierwszym okienku można zapytać. Dziękuję bardzo i do widzenia.